Nie wiem, nie, nie powiem pani, bo jest to trudne pytanie. W sensie na W D Ż to jest y, temat tabu i tak dalej.
Nawet na W D Ż.
Tak.
Co to jest libido?
Libido. Mój Boże. Nie pamiętam.
Nie mam pojęcia, ale ty pewnie wiesz.
Ja, ja nie wiem. Nie wiem, ale to bardzo często jest wykorzystywane w reklamach telewizyjnych.
Niestety nie mam pojęcia.
Libido. No nie wiem, mi się to raczej kojarzy z jakimś owocem.
Serio?
Myślę, że jest to jakieś zagadnienie biologiczne.
Taki może okrągły jakiś, ty... No jakiś okrągły zaokrągły, nie wiem, jakiś zaokrąglony. Taki bardziej, nie wiem, no taki nie, nie do końca okrągły.
Myślę, że to jakieś pojęcie psychologiczne.
Nie, to z fizyką mi się kojarzy, albo z matematyką bardziej.
E, libido jest związane z tym, jak szybko spalamy tkankę tłuszczową.
W pewnym sensie.
Czy libido może być duże i małe?
Może.
Okej, czyli wysokie libido to jest jakby pewność, e, jakby wysokie mniemanie o swojej, powiedzmy, swojej wartości. Poniekąd związane też z e, atrakcyjnością seksualną i tak dalej.
Libido jest to jakiś poziom, nie wiem, coś u kobiet. Kobiety mają jakieś tam libido, nie wiem w sumie tak konkretnie.
Nie wiem, obniżona jakaś um, aktywność seksualna, nie wiem, <laughs> u kobiety.
Z czym wam się kojarzy?
Nie wiem.
Z tabletkami antykoncepcyjnymi.
Libido, co to jest? To pożądanie seksualne, tak? Jakby u kobiet chyba? I u? Mężczyzn też? Tak?
Dokładnie tak.
A no to tak, to właśnie jest to.
Libido to popęd seksualny, żądza. Pojęcie wprowadził do słownika Zygmunt Freud. Rozumiał libido, czyli eros, jako energię życiową stojącą w przeciwieństwie do thanatos, energii powodującej procesy destrukcyjne.